Nazwa program jest słowem standardowym i tu nazwa prostokąt. Nie mogę tu użyć polskich znaków, w związku z tym będzie ona brzmiała prostaka. I średnik oznacza koniec wypowiedzi. Mam blok definicji od słowa program do begin i w tym bloku definicji będę definiował tylko zmienne. Pierwsza moja zmienna T jest tablicą, jest to słowo kluczowe array, czyli tablica. Indeks 1, obowiązkowo dwukropek. Jest to znak, w związku z tym nie można tu pisać jakiejś spacji albo jakikolwiek, musi być dokładnie dwie kropki obok siebie. I wartość 150, bo tyle znaków. Każda komórka w tej tablicy będzie typu znak i średnik, koniec definicji. Następne obiekty, które chcę zdefiniować jako zmienne, to liczba znaków, długość boku, zmienna pomocnicza i liczba wierszy typu word. Teraz mam opis mojego działania. Początek i koniec. Koniec jest zaznaczony n z kropką. Pierwszym moim zadaniem jest wczytanie dwóch zmiennych, L i B. Te zmienne oddzielone są spacją, w związku z tym czytam to jedną instrukcją i biorę te zmienne w nawiasie i mam separator jako przecinek. Na końcu średnik, koniec instrukcji, będzie następna instrukcja. Teraz zastosuję instrukcję for do wczytania zmiennych w drugim wierszu. Będę czytał od n do L. N najpierw przyjmie wartość 1 i będzie się zmieniało do L. Moje działanie polega na wczytaniu jedną instrukcją. Zwróćcie uwagę, że nie mam tu LN, dlatego że znaki są w jednym wierszu. I wstawieniu do tablicy T od N. N oznacza numer i mam nawiasy kwadratowe. Jeżeli wstawię 1, to wstawi mi T od 1, 2, T od 2. Następnie moim zadaniem, i tutaj jest jedna pętla, będzie uzupełnienie tych znaków znakami gwiazdki, tyle ile będzie brakowało. I teraz dopóki L mod B jest większy od zera, to znaczy, że mamy jeszcze niepełne trójki, to może być 1 albo 2, ja muszę rozpocząć działanie. W związku z tym początek działania, koniec. Zwiększam L o 1 i pod T od L stawiam gwiazdkę. Jeżeli napotkam 0, co to oznacza, że liczba L będzie podzielna przez moją B wczytane, koniec działania, mam uzupełnione gwiazdkami. Przechodzę teraz do dwóch pętli, które będą mi realizowały. Jedna pętla będzie mi realizowała ile będę wypisywał wierszy, natomiast druga będzie mi wypisywała T w każdym tym wierszu. Pierwsza pętla.
Jadę od, przepraszam, funkcja for powtarzaj od w równego 1 do b. Słowo do oznacza wykonaj. Ma wykonać od początek, koniec. Wewnątrz tego mamy następny for, który będzie wykonywał od n równego 1 do l i będzie sprawdzał ten warunek, o którym mówiłem na początku. Będzie sprawdzał, czy n mod b równa się w mod b. Jeżeli numer znaku modulo nasz b i numer wiersza modulo b będą miały tą samą wartość, to znaczy, że te liczby musimy wypisać w tym właśnie wierszu. I wtedy wypisujemy t od n. Następnie po wypisaniu musimy przejść do nowego wiersza. Koniec tej pętli i oczywiście koniec działania. Dziękuję.